Teraz, kiedy słuchacie tych słów, jest już prawdopodobnie nowy rok. Ja je nagrywam 30 grudnia, czyli jeszcze przed zmianą daty. I prawdopodobnie teraz, kiedy słuchacie, jestem już gdzieś w trzecim, czwartym rozdziale listu do Rzymian. To jest temat, którym się aktualnie zajmuję. No nie jest to prosty list, a w szczególności w takim tłumaczeniu jak The Message to tym bardziej trzeba mieć się na baczności, ale jestem bardzo zbudowany tym tłumaczeniem i samym procesem tłumaczenia. Jestem bardzo zbudowany tym, jak prawdy apostoła Pawła docierają do mnie po raz kolejny w inny sposób, kiedy zmagam się z tym, żeby przełożyć je z angielskiego na polski. My natomiast dzisiaj i jeszcze chyba przez dobrych kilka odcinków jesteśmy w Dziejach Apostolskich, tym bardziej, że znalazłem dla Was fragment, który bardzo odpowiada mi jako podstawa rozważania na temat przeznaczenia. Przeznaczenia, czyli tego, czy Bóg z góry decyduje o tym, kto ma być zbawiony, a kto nie, kto odpowie na wezwanie Ewangelii, a kto tego nie zrobi. Czy Bóg, który wie wszystko, już to wie. Stąd właśnie taki może przekorny tytuł tego odcinka: masz wpływ na swoje przeznaczenie. A naszym podstawowym fragmentem, wersetem, czy dwoma wersetami, będzie fragment z Dziejów Apostolskich z 13 rozdziału. To są wydarzenia, końcówka tego rozdziału, wydarzenia, które dzieją się w miejscowości Antiochia Pizydyjska, czyli ta druga Antiochia, jeżeli tak możemy powiedzieć. I tutaj 48 i 49 werset daje nam bardzo ciekawą perspektywę. Najpierw przeczytam wersję SNP, a potem w wersji The Message, ale akurat tutaj będzie to dość podobne, dość myślę, ta myśl, która będzie przekazywana, jest dość zbliżona. A zatem Dzieje Apostolskie, 13 rozdział, 48-49 werset w wersji SNP. Słysząc to, poganie cieszyli się i wyrażali z uznaniem o słowie Pana, a ci wszyscy, którzy byli przygotowani na przyjęcie życia wiecznego, uwierzyli. W ten sposób słowo Pana roznosiło się po całej okolicy. Natomiast teraz wersja The Message. Kiedy wierzący, którzy nie wywodzili się z Żydów, usłyszeli te słowa, nie posiadali się z radości. Wszyscy, którzy byli przeznaczeni do tego, aby zyskać prawdziwe życie, zawierzyli Bogu. Okazali posłuszeństwo Bożemu Słowu, przyjmując nowe życie. A przesłanie zbawienia rozchodziło się w tym regionie lotem błyskawicy.
Widać, że to są dość podobne brzmienia i to, co najciekawsze, to to, że Łukasz, który jest autorem dziejów apostolskich, niewiele czasu poświęca, <laughs> to jest paradoksalne, że on się nie zajmuje tym, czym my byśmy się zajmowali, czyli zupełnie przemyka się jak gdyby po stwierdzeniu ci, którzy byli przeznaczeni, okej, jacyś tam nie byli przeznaczeni do przyjęcia nowego życia, ale ci, którzy byli przeznaczeni do tego, to je po prostu przyjęli. Czyli z perspektywy Łukasza temat jest znacznie mniejszy niż my przez wieki chrześcijaństwa żeśmy go nim uczynili. I może powiem tak, może to nawet lepiej, może perspektywa Łukasza jest lepsza niż nasza, może z jego perspektywy naprawdę widać więcej. No, zaraz zobaczymy. Mowa jest tutaj w tym fragmencie o tym, że kiedy zwiastowana była Ewangelia, czyli jak The Message to nazywa, no, siłą rzeczy przesłaniem, była grupa ludzi, którzy, jak czytamy w The Message, byli przeznaczeni do tego, by zyskać prawdziwe życie, a w SNP byli przygotowani na przyjęcie życia wiecznego. Czyli przeznaczeni, przygotowani tak, jakby oni mieli się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie, właśnie wtedy w Antiochii Pizydyjskiej i doświadczyć tej zmiany życia, tego prawdziwego życia, tego zawierzenia Bogu. I rzeczywiście tak się stało. To znaczy oni jakieś kroki musieli poczynić, żeby w tej Antiochii się znaleźć. Oni musieli w jakiś sposób usłyszeć zwiastowaną Ewangelię, aby się z nią zmierzyć. Musieli poddać się refleksji w zakresie swojego życia duchowego i musieli uznać, że to życie duchowe albo nie istnieje, albo poświęcone jest jakimś głupotom, albo nie koncentruje się na Jezusie Chrystusie, albo wszystkie te trzy scenariusze. Ci, którzy dali wiarę słowom apostołów, przyjęli nowe życie, okazując posłuszeństwo Bożemu Słowu. Więc oni nie tylko się znaleźli w jakimś miejscu, ale mieli do wykonania jakąś grupę czynności w ramach reakcji na zwiastowane Słowo Boże. Czyli to nie jest tak, że oni akurat byli w Antiochii tego samego dnia i wszyscy się nawrócili, wszyscy przyjęli Słowo Boże, wszyscy rozpoczęli nowe życie. No tak nie czytamy. To ci, którzy byli do tego przeznaczeni, czyli przygotowani, czyli trochę przygotowali się poprzez zderzenie, być może bardzo dramatyczne, zderzenie swojego życia z tym, co mówili apostołowie na temat tego, jak podobać się Bogu.
No, to prawdopodobnie ten proces zawierzenia, który tutaj jest ogarnięty w zasadzie w połowie zdania, to nie była taka prosta rzecz. To nie tylko trzeba było usłyszeć, nie tylko trzeba było dać wyraz posłuszeństwa, ale trzeba byłoby się zmierzyć chyba wtedy z tym, a tak czytamy w wielu przypadkach, że ci, którzy zmieniali o 180 stopni swoje życie, którzy szli za Jezusem, którzy dawali wiarę i posłuszeństwo temu przesłaniu Słowa Bożego, no mogli z dnia na dzień stać się ludźmi, powiedzielibyśmy po łacinie, persona non grata, albo personae w liczbie mnogiej non grata, czyli mogli stracić życie. Położyli na szale wszystko. Zmienili swoje myślenie, zmienili swoje postępowanie i od tego czasu byli inni. A zatem pytanie, które mnie dzisiaj u progu nowego roku no, jakby bardzo inspiruje do myślenia i do rozważania razem z wami akurat tego fragmentu, to to, czy człowiek jest ostatecznie nieodwołalnie już przeznaczony, czy może mieć wpływ na swoje przeznaczenie. Czy jeżeli ty się urodziłeś w rodzinie, w której są geny, które świadczą o tym, że raczej będziesz osobą z nadwagą, czy to już jest twoje przeznaczenie? Czy co byś nie zrobił, to nie jesteś w stanie nic zmienić? Jeżeli urodziłeś się w rodzinie wysokociśnieniowców, jeżeli urodziłeś się w rodzinie wysokocholesterolowej, jeżeli urodziłeś się w rodzinie dysfunkcyjnej, czy ty jesteś przeznaczony, przeznaczona ostatecznie i nieodwołalnie, jak w miliarderach czy milionerach, czy jak to się nazywa, do tego, żeby u ciebie działo się tak samo? Czy jeżeli urodziłeś się w rodzinie, w której nie ma pieniędzy pokoleniowo, jeżeli pieniądze szybko się rozchodzą, ciągle są długi, to czy ty nie możesz zmienić swojego życia, mówiąc, to ja będę tym pokoleniem, które zrobi z tym porządek? To ja będę pokoleniem, które robi budżet i trzyma się go? To ja będę pokoleniem, które zdobędzie dodatkowe środki na oszczędności? To ja będę pokoleniem, które nie będzie korzystało z karty kredytowej? No nie wiem, ale tak sobie myślę. Jeżeli macie jakieś swoje obserwacje, jeżeli macie jakieś swoje wnioski, jeżeli macie swoje przemyślenia, zapiszcie je proszę w komentarzach, ale tak sobie myślę, że skoro w tych codziennych wyborach Bóg zostawia nam wolną wolę, Bo bardzo niewiele rzeczy jest nieodwracalnych. Słyszymy nawet o chorobach, które są nieuleczalne, z których Bóg wyciąga, z których leczy, których jakby zmienia bieg historii danego człowieka. To skoro w tych codziennych rzeczach można zmienić swoje przeznaczenie, nie to żeby oszukać, ale zmienić to, do czego jestem przeznaczony, to czy byłoby fair, gdybyśmy nie mogli tego zmienić w zakresie wieczności? Gdyby ktoś był powołany do tego, żeby się nawrócić i pójść do nieba, a ktoś był potępiony z góry? No chyba nie byłoby to za bardzo fair. Tak mi się wydaje. Nie wiem, jak wy to widzicie. Nie? Ale ja tutaj, zachęcony tym przykładem tego 48, 49 wersetu, mówię, że skoro część ludzi była przygotowana na przyjęcie, to znaczy, że można się na to przygotować, na przyjęcie Słowa Bożego. Skoro część ludzi okazała posłuszeństwo Bożemu Słowu, to znaczy, że i my dzisiaj, słysząc Ewangelię, słysząc wezwanie do upamiętania się, do porzucenia starego, grzesznego sposobu życia, do starego myślenia, do taplania się we własnym grzechu, w popełnianiu tych samych ciągle grzechów, to my, słysząc to wezwanie, możemy i w moim przekonaniu możemy zmienić nasze przeznaczenie. Możemy odwrócić los naszego życia. Możemy stanąć twarzą w twarz z tym, co mówi nam historia, może na przykład naszej rodziny, i powiedzieć: nie, tu się kończy ta zła historia, ja będę człowiekiem, który żyje inaczej, ja będę podejmował decyzje inaczej, ja podporządkuję się Bogu, ja w Jego słowie będę szukał rozwiązań dla swojej rodziny. To ja zachowam czystość, to ja zachowam uczciwość, to ja zachowam słowo, twarz, nazwisko jako takie wyznaczniki pewnego szlachetnego podejścia do własnej osoby i do innych osób. To ja będę tym, na którego można liczyć, to ja będę tym, który przyjdzie z pomocą, to ja będę tym, który odstawi alkohol, to ja będę tym, który będzie dobrym rodzicem i w ten sposób zmienię swoje przeznaczenie, albo inaczej, ode mnie rozpocznie się przeznaczenie do dobrych rzeczy, do Bożych rzeczy, jak czytamy tutaj w The Message, do prawdziwego życia. Nowe, prawdziwe życie. Oni byli przeznaczeni do tego, żeby zmienić swoje okoliczności i zyskać prawdziwe życie, przyjmować nowe życie. No i nic dziwnego, że przesłanie zbawienia rozchodziło się w tym rejonie lotem błyskawicy. I I tu jak gdyby wobec tego faktu, że masz wpływ na swoje przeznaczenie, że możesz odmienić losy historii swojego drzewa genealogicznego. Ty możesz być tą gałęzią, która odbije we właściwą stronę. Z tym przesłaniem zostawiam was dzisiaj u progu nowego roku. A może to jest rok, w którym sobie i tobie, albo sobie nawzajem, jeżeli chcecie mi złożyć życzenia w komentarzach, to proszę bardzo, ale możemy sobie życzyć odmiany naszego przeznaczenia. Odmiany neurotyzmu w wiarę i zaufanie. Odmiany negatywizmu w wyznawanie Bożych obietnic nad nami. Odmiany reagowania po prostu na zasadzie impuls, reakcja na refleksję nad tym, w jaki sposób chcę na coś zareagować. Może to będą dobre życzenia i takie życzenia chcę wam i sobie złożyć. Abyśmy w tym roku zmienili nasze przeznaczenie, jeżeli ono nas w jakikolwiek sposób prowadzi w objęcia szatana, diabła właśnie, albo takiej ignorancji, takiego pozostawienia spraw Bożych na boku. Abyśmy zmienili swoje przeznaczenie, jeżeli jesteś w tej sytuacji, i przylgnęli do Jezusa. Przylgnęli do Jego Kościoła, do Jego spraw, do Jego Królestwa. Przylgnęli do tego, co daje Duch Święty, który wypełnia człowieka, który chce przygotować się do tego, aby tym Duchem Świętym się napełnić. To są moje życzenia dla ciebie dzisiaj, drogi słuchaczu, droga słuchaczko. Może nie znamy się osobiście, a może wręcz przeciwnie. No, nie do każdego dotrę z życzeniami na Nowy Rok osobiście, uścisnę rękę, ale każdemu tą drogą dzisiaj składam życzenia. Jeżeli jesteś w oku Bożej woli, jeżeli twoim przeznaczeniem jest być przeznaczeniem dziecka Bożego, które zdobywa duszę dla Chrystusa, czyń to z odwagą. Jeżeli twoim przeznaczeniem jest to, by przybliżać się do Niego, poznawać Go bardziej, czyń to z odwagą. Jeżeli twoje przeznaczenie to poprzez różne dary, które Jezus tobie dał, budować Kościół, czyń to dalej z radością, z wytrwałością, z zachętą, bądź zbudowaniem dla innych. Ale jeżeli dzisiaj czujesz, że musisz coś zmienić, to niech to nie będzie przykład styczniowy, tylko niech to będzie przykład całego tego roku. Zmień swoje przeznaczenie, stań w prawdzie i powiedz: potrzebuję zmiany, Duchu Święty, przybliż mnie do Jezusa, do Jego krzyża, do Jego krwi. Wyznaj Jezusowi swoje grzechy. Opowiedz Mu o tym, na co cierpisz, co cię rozrywa od wewnątrz. A potem podejmij decyzję i trzymaj się jej, aby iść z Jezusem, iść za Jezusem, być z Nim, czytać Jego Słowo, należeć do Jego Kościoła i budować się w kierunku tego, aby twoim przeznaczeniem było Królestwo Boże i Jego sprawy.
Jego szukaj, Jezusa Chrystusa, Jego Królestwa i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne, łącznie z nowym przeznaczeniem, będzie Ci dodane. Niech tak się stanie. Tego Ci życzę.